Cześć mistrzu! Załatwiłeś sprawę, bardzo dobrze. No to bardzo cieszy mnie to.
Jeden, jeden, jeden.
Uświęca je Twoja łaska i nasza modlitwa. Prosimy Cię, pobłogosław te piękne zwierzęta konie, aby wszyscy, którzy będą przy nich przebywali, korzystali, jeździli, pracowali, cieszyli się Twoim bezpieczeństwem i opieką i broń ich przed wszelkim złym przez Chrystusa Pana naszego.
Czułki. Natalia Małyszko, Zuzanna Mitura-Walin, Dorota Piątkowska i Lena Sidorczuk, Rancho Sielanka, to jest Kępa Zajęczniki od strony Drażniewa. Karol Gawrysiuk, Miłkowice Paszki. Przemek Bobiński, Klepaczew, gmina Sarnaki. Proszę się trochę przytrzymywać, nie tak szybko. Michalina Wielgus, Wiktoria Kolasińska, Anna Bańkowska, Aneta Wielgus, to jest stajnia Skrawek Nieba, Dzierzby Włościańskie. Zaprzęgi. Tomek Abramczuk i Kazimierz Kaźmierczuk, Putkowice Nadolne, Tomek Abramczyk Paszki. To jest trzy pokolenia jedzie dzisiaj. Jeden wierzchem, dwa zaprzęgiem.
Jerzy Pietrasiuk, Wierzchuca Nagórna, Edward Czarkowski, Miodusy Pokrzywne, Andrzej Łuniewski, Miodusy Pokrzywne. Tadeusz Niemyjski, Bryki, akurat jedzie ten w kapeluszu. Roman Doroszczuk, Miłkowice Paski. Stanisław Raźniak nie jedzie. Tadeusz Czapski, Czaple Andrelewicze. Mariusz Żuniewski, Boćki. Mirosław Nagórny, Smarkliczuk, Sokołów Podlaski. Adam Hryniewicki, Boćki. Także ludzie z bardzo daleka tu dzisiaj przyjechali. Jeszcze raz, jeźdźcy w siodłach. Diana Malinowska, Marzena Malinowska, Moczydło Pszczółki. Natalia Małyszko, Zuzanna Mitura-Walin. Dorota Pionkowska, Ilena Sidorczuk, Rancho Sielanka, Kępa Zajęczniki od strony Drażniewa. Karol Gawrysiuk, Miłkowice Paczki. Przemek Bobiński, Klepaczew, gmina Sarnaki. Aneta Wielgus, Michalina Wielgus, Wiktoria Kolasińska, Aneta Bańkowska. Wierzchem jedzie jeszcze Wicher Dawid, Wierzchuca. Zaprzęgi Tomasz Gabrysiuk, Andrzej Gabrysiuk, Miłkowice Paszki, Jerzy Pietrasiuk, Wierzchuca, Nagórna.
No, też ma konie.
Zajęczniki od strony Drażniewa. Pani Dorota Piątkowska i pana Ilena Sidorczuk.
O, o!
Ja też na konia to mogę siadać jechać. Bo ja Lina już nie. Taki ogier byłeś?
Ten
Na bałaku fryzyjskim Tornado, siedmioletni. I Natalia Małyszko z Walima koło Osic. Koń, koń fryzyjski. Diana Malinowska i Natalia Małyszko. Diana Malinowska moczy do pszczółki na bałaku fryzyjskim Tornado. Potem Kary Koń i Natalia Małyszko na
Ty, babka, jak to idzie? Mówię, nie. Jeden dzień nie, drugi dzień nie. Babka dziewiąta gada, dziadek dziś mówi, dobrze. Babki przeleciał.
Mamy nowego lisa. Szybko poszło. Mamy nowego lisa. Dorota Piątkowska, Ranczo Sielanka, Zajęczniki, Kępa. Poprosimy o rundę honorową.
Widzisz, jedną ręką prowadzi.
Dorota Piątkowska, Kępa, Zajęczniki jest nowym lisem.
Nie używa wcale tego. Prawej ręki.
Prosimy o rundę honorową i zaraz będzie wręczenie nagród.
Było, nie było.
Proszę Państwa, brawa dla uczestników Pogoni za Lisem.